Krukson, a pan i dzisiaj <laughs> będziemy ogrywać gierkę Dinosaur coś tam. Ogólnie pamiętacie, jak graliśmy w Zubę? W Zubę szczerze nie chce mi się grać, dla mnie to jest gra ok, ale no są lepsze, tak? Na przykład, nie wiem, FNAF World, którego sobie ogrywamy na live'ach. Dzisiaj będzie live. Coś mi przyszło z Jurassic World. Dzisiaj będzie live o godzinie nie wiem której, jak odrobię lekcję. To będzie live ze FNAF Worlda. I no. Ogólnie gra polega na tym, że biegamy sobie takim linkiem, tak? One mają tam różne, akurat ja wybrałem Velociraptora, bo jest on moim ulubionym dinozaurem. I teraz po prostu zbieramy to. O, tu jest. On jest zły. No i po prostu gra polega na tym, żeby chodzić, bić się z innymi. Akurat ja teraz zostałem zabity, ale nic się nie stało. Na przykład, o, to jest fajny dynek. Bo on nie jest zbyt szybki, ale jest bardzo tankowaty. A to się bardzo przydaje. No i po prostu na przykład o, on ma takiego skilla, że się obraca i zadaje około 3000 zdrowia. No. Po prostu weźcie sobie, oglądajcie i powinniście wiedzieć. Kurde, one są małe i kurde, no one są ciężkie do po prostu zabicia. Gin. Kurde. Ała. Też masz z ogona. Chyba mi się nie opłaca siedzieć, bo operator. No, zostawcie mnie, proszę. No i super. I zostałem zabity. Ja bardzo lubię postać Raptora. Chyba to jest Raptor. Bo on jest bardzo szybki. Przez co, no widzicie, nic mnie praktycznie nie dogania. Dobra, <laughs> bijemy się. Tylko że taki jest z nim problem, że on bije wolno. Bardzo wolno. No dobra, ja sobie za nim pobiegnę.
Myślę, że to nie będzie ból. Na razie wygrywamy. Mamy te 22 tysiące, oni mają mniej. Dobra. Kurczę. Dobra, zaraz go zabijamy, zaraz go zabijamy. Piszcie, czy chcecie z tego serię. To na pewno. Bo ja w sumie bym sobie to nagrał. Tam. Brum. Dobra, zniszczymy to. Zniszczymy to, dawaj. Chociaż na tyle, żebym później mógł łatwiej to rozwalić, czy tam to obrobić po prostu. Co to za dinek? To nasz jest! O panie, to my wygramy chyba. Dobra, on ma taką umiejętność, że on umie sobie zrobić takiego skopa. Po prostu trillomy, nie? Trill. Trillomy. Dobra, tutaj jest jakiś zły pan. To jest jakiś raptor. Dobra, dzięki mordo, że go zabijesz. Ja bym bardziej się skupiał na tych silniejszych wrogach. Gdzieś tak z daleka. O, na nim to chętnie, chętnie bym go zabił. O nie. O nie! On jest za silny. Właśnie dlatego wolę go mieć po swojej stronie. O, ale tym już mogę go zabić. Tylko że potrzebuję dobrej tej strony. Dobra, lecimy tam. Po Carnotaurusa. Atak, mikro ciulki. Atak na tego typka. Atakujemy go, atakujemy, atakujemy. Kurde. Pomocy. Dobra, ale atakujemy go. Dawać go, dawać. Zabijemy go na spokoju. Dobra, tego zabijemy. No on się nie rusza.
Dobra, dobijemy go. Jest! Karno umarł. Karno umarł. Dobrze. Dobra, ja sobie zrobię leczonko takie małe. Dobra, tam zbijają? Nie zbijają. Bo tu ktoś stoi. Umarłem? Dobrze, okej. Może być. Dalej wolę tego. On jest naprawdę bardzo, bardzo, bardzo silny. Ale ważne tylko, żeby umieć grać tymi postaciami, tak? Bo na przykład tutaj to niby jest Karno, tak? Ale ja tego Karna jak chcę, to porobię, nie? Dobra, idziemy w sumie. O Boże, ale z dwoma to już nie wiem, czy dam radę. Właśnie, z dwoma już będzie większy problem. Ja cały czas biorę tą postać, bo moim zdaniem jest ona najpotężniejsza. I dobra, chodźmy. Tylko że ja może pójdę tą stroną i sobie troszkę w te Karno strzelam. Tylko gdzie jakiś jest? Jest jeden na środku, tutaj. No i strzelamy, nie? Strzelamy. Niamy. Czy uderzymy, nie wiem. Dobra, ja tutaj <laughs> będę snajperem, którym zabija te Karno. Bo one są za silne. Dobra, strzelamy. On nam nic, a nic nie robi. O, teraz to już robi coś. A tak. Jakby nie tego się spodziewałem, ale okej. Dobra, jak tam? Na razie wygrywamy też w tym. Tylko że te Karno, no one robią pogrom. Ich jest 3 aż. Naprawdę jest chora liczba. No dawaj, dawaj, dawaj. Bum, buła. Dobra, ja muszę uciekać. Dobra, najlepiej jak się zajmiemy jednym Karno. Dajesz się zajmujemy jednym Karno. Typek, Karno. Stoi, się nawala za mną. Kurde, jej, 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 jej. Nie fajnie. Czy fajnie jest z tego powodu, że on stoi obok mnie i zaraz sobie przyjdę moją ulubioną postacią, czyli raptorkiem i go zabiję, ale fajne jest to, że on serio stoi aż tak blisko. Dobra, umarł. Jeden. Tutaj jest drugi. Bo trzeba też... No dobra, ja sobie go tak będę strzelał.
Pru, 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 prum. To jest dobra strategia. I to na serio, bo... Czy wygramy? Przegraliśmy. Nie wiem jak. Nie wiem, ja wolę zabijać Karno, a nie zajmować się tymi wieżami, bo Karno są o wiele potężniejsze od, przypuśćmy tego. A nawet nie wiem, jak dostać tego Carnotaurusa. Dobra. Upgrade'ujemy cię. To jest na pewno. I dajemy ci healing. I upgrade'ujemy to. Bo to się przyda. Dobra, masz jeszcze moduł nawet. Wszystko, bo ty jesteś moją ulubioną postacią. No panie, muszę cię dopieścić. Nie, do widzenia. Dobra, 10 minut dopiero, panie. Ja standardowo biorę Raptorka, bo Raptor, no, mega dobry pin. I robimy tutaj szybkie Tower Capture. Dziękuję. I lecimy tu. Dobra. Nawalanka.pl. Dobra, on już umarł. Nie wiem czemu, ale okej. Dobra, uciekamy i strzelamy tu. O, ucieczka. Superucieczka.pl. Prawda, to jest superucieczka.pl. Dobra. Szybko zajmujemy punkt A. Dobra, jest punkt A. Przy okazji się trochę wychyluję. Teraz tylko zająć punkt C. A punkt D jeszcze. Kurde, trzeba bronić punktu D. Do boju. Punkt... Dobra, na punkcie D już stoję. Dobra, ja zawsze w sumie się nie przejmuję tym, że mnie biją. Kurde, kurde. Stoimy tu. O, cześć! Jakby <laughs> nie spodziewałem się ciebie tutaj. Ale dobra. Może cię zabiję. Może zrobię jump.
Przecież dziam, niam, dziam, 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 dziam. Dziam, dziam robi punkt A. Punkt A i punkt B są zajęte. Lecimy tam. Dobra, bronimy się! Bronimy się! Fajnie by było, jakbym się leczył. W ogóle by było super. Dobra, tutaj ustanę może jakikolwiek lecz. Nie, nie, nie dają mi leczenia. O dobra, to powiecie. Od tyłu cię po prostu. Ała! Ała. Dobra, wejdziemy sobie teraz tym. Brum. Ej, oni nas powoli doganiają. To jest nieprzyjemne. Czemu nie mogę strzelać? Kurde, no strzel. Dobra, mam nadzieję, że strzelam. Defending, punkt E. Punkt E is defending. Jak mi tym ogonem przyździeli, to umrę normalnie. No ale fajnie, to jest niesprawiedliwe. Halo, ich jest dwóch, a ja sam. Strażak sam, ja jestem tylko. Dobra. Chodzę jako raptorek. Teraz frum. Frum. Is this Sparta! Miam, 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 miam. Nie, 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 nie. Gin. Dobra, dawaj, dawaj, typku. Dawaj, niszczymy to. Dawaj, niszczymy, dawaj, niszczymy. Typek, niszcz to, please. Ze mną, no ja nie dam sobie rady z silniejszymi, tak. Po prostu. Dobra, no. Dobra, jest. Musimy jak najbardziej teraz odblokowywać te towery. A masz! I do widzenia. Do widzenia. On strzela w nas. Ła. Ale dostałem bułę.
Ała, ale ja dostaję ból, ale ja dostaję ból. Moc, kurde, pomocy. Pomoc. Umieram. I umarłem. I umarłem, ale okej, teraz, nie wiem, wejdziemy sobie tym tankiem. Do widzenia. Do widzenia. Do widzenia. I do widzenia. I cały czas cię mam na celowniku i cię nie spuszczę. Nie spuszczę was. Wszystkich Karno. Wszystko, ale Karno weszedł już. W każdym meczu musi wejść, nie? Karno taki wielki, bo czemu nie? Dobra. To jest T-Rex! To jest Karno, to jest T-Rex. Zadałem mu sporo damage'a, no ale to jest T-Rex. O kurde. No to fajnie. Dobra, lecimy. Z T-Rexem to już się średnio mogę pobawić. Mają sporo zajęte. Jeśli szybko tego wszystkiego nie odblokujemy, to przegramy. No panie. Dobra, umarł. Dobra jest. Dobra nasza, dobra nasza. Uciekamy. Punkt D jeszcze zaraz będzie nasz. Tego T-Rexa no trzeba zdjąć. T-Rexa. Help me, T-Rex. Spowolniony jestem. Kurde, no co jest z tym T-Rexem nie tak, ludzie? T-Rexy naprawdę są zbyt mocne. Dobra, chodź parazaurem. No <laughs> nie wiem, cokolwiek, ale żeby zabić chociaż tego gówniarza, nie? Defeat, defeat, defeat. No niestety. Ale mocno walczyliśmy na pewno. No ale w sumie mam tylko same commony, a no on już samych commonów nie miał. On już był wojownikiem wyższej klasy niż ja. No cóż, więc tak wygląda ta giereczka. Mam nadzieję, że będzie wam się podobała, bo z chęcią bym nagrał jeszcze kilka odcinków z tej właśnie gry. No i cóż. Nie wiem. Miłego czegoś tam. Pa, pa.